Jesteśmy w Gwarku w Ustroniu Morskim i ruszamy w kierunku Mielna. Bardzo ładna miejscóweczka, aczkolwiek nie polecamy. To jest widok na budynek, w którym żeśmy spędzili nockę. No dziś już jest diametralnie inna pogoda. Możemy sobie ten marsz jakoś wyobrazić, bo ostatnie dni to było bardzo ciężko. I a teraz jest całkiem przyjemnie w porównaniu z tym, co było wczoraj, przedwczoraj i przedprzedwczoraj, to jest super. Tutaj jest na mapie pole namiotowe i liczyłem, że jakby była ciepła noc, to tutaj właśnie można było na legalu spać blisko tego. Nie?
No. No wiem, mówiłam, że ciepła. Jest cieplejsza niż myślałam.
It's okay. Chodźmy, chodź. No to odcinek z Ustronia do Mielna to na razie najciekawszy, znaczy może nie najciekawszy, ale taki dość bogaty w różne przeszkody kawałek, bo od początku albo jakieś kamyczki, albo jakaś rzeczka, a teraz ciekawy klif, który będzie nam pewnie przez jakiś czas towarzyszył. Jesteśmy na wysokości między Pleśną a Gąskami. I jest tutaj ciekawy bardzo widok. Zaraz zmienię obiektyw. Chciałem najpierw, teraz jeszcze nie chcę łapać ostrości, w ogóle nie może złapać. O, coś tam złapał. No słabo. Dobra, wyłączamy i zobaczymy, jak będzie na innym obiektywie. I spróbujemy coś wyciągnąć z tego. I trochę lepiej widać daleko na horyzoncie, takie niewyraźne, niestety.
Małgoś mi uciekła, więc zwinąłem aparat i pozostałą część drogi już ją tylko goniłem. Na wysokości Gąsek złapałem jeszcze za aparat i zrobiłem kilka zdjęć latarni morskiej, Małgoś również, i później już do samego Sarbinowa szliśmy trochę plażą, a w Sarbinowie skręciliśmy na ląd i tam już szliśmy ulicami i alejkami do samego końca. Po kilku fotkach ruszyliśmy jeszcze na zakupy, odbijając jeszcze bardziej na południe. W Chłopach zdecydowaliśmy się na postój ze względu na bolące nogi i otarcia.